Dzień dobry, dzień dobry. dwudziestego drugiego października, piątek, dzień yy, piątkowy. Coś mi się uroiło w głowie, że powiem coś innego, a potem mi się zatrzymało. Taki jakiś wybuch mózgu. Nie wiem, czy wiecie, że te, to ja wiem, że to nie jest dopiero początek odcinka, ale co tam, jak mamy takie momenty, że mówimy, że coś mamy na końcu języka, nie? Że nie możemy sobie przypomnieć jakiegoś tam, wiecie, nazwiska, tytułu filmu, czegoś tam, że po prostu już tak wiemy, a nie możemy, że to jest podobno jakaś taka zawiecha mózgu. Poważnie, że nam się po prostu mózg nagle zatrzymuje i nie, nie jest w stanie sobie po prostu przekazać wiadomości. Ja mam strasznie często takie zawiechy mózgu. Prawie zawsze jak wstawaki nagrywam, to mam zawieszony mózg. Yy, dobra, za długo chyba gadam w tym wstępie. Yy, Zapraszam Państwa na dzisiejszy odcinek. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w odcinku piątkowym, w odcinku oczywiście biblijnym, jak zawsze dzisiaj bardzo proste, bardzo piękne, bardzo fantastyczne, bardzo ważne, bardzo potrzebne zdanie. Mateusz, ósmy rozdział, dwudziesty szósty werset. Pan mówi następujące zdanie do swoich uczniów. Czemu bojaźliwi jesteście małej wiary? Pewnie pamiętacie, skąd się wzięło to zdanie, a jak nie pamiętacie, to wam zaraz przypomnę. Mamy burzę na jeziorze. Pan Jezus śpi u wezgłowia, jego burza w ogóle nie rusza, bo co mu tam jakaś burza. Uczniowie oczywiście spanikowani, posikani po prostu prawie że w majtki, budzą go krzycząc, czemu to cię nie obchodzi, że giniemy? A on mówi, czemu bojaźliwi jesteście małej wiary? Natychmiast ucisza burzę, ucisza te wichury i mówi, spokój ma być, bo ja tu teraz śpię, proszę mi nie przeszkadzać. Kochani, bardzo ważne zdanie. Moi drodzy, często w życiu mamy takie momenty, że mamy ochotę krzyczeć tak jak uczniowie, czemu to cię nic nie obchodzi, że my giniemy? Ja bardzo sobie lubię zawsze porównywać do tej sceny, bo tam się pojawia, pojawia podobne wyrażenie. Pamiętacie, jak Marta i Maria przyjęły Pana Jezusa w domu i w pewnym momencie Marta się oburzyła, że jej siostra nie pomaga, nie? Ona tam mówi, czy to cię nic nie obchodzi, że ja tu sama gotuję, nie? Tam jest to samo wyrażenie, czy to cię nic nie obchodzi, że ja tu ginę. Zobaczcie, my nawet potrafimy z takich drobnych rzeczy, jak właśnie pomoc w kuchni, zrobić po prostu sprawę ogólnoświatowej katastrofy. Ale kochani, wiem, że oczywiście czasem to nie chodzi o drobnicę, tylko naprawdę mamy takie doświadczenie, że giniemy, że po prostu życie nam się wali na głowę, że jest wichura taka, że zaraz nam po prostu łódź się rozlecia, bo już się rozleciała i w ogóle po prostu ledwo żyjemy. I rozumiem ten krzyk oczywiście do Pana Jezusa, czy to cię nic nie obchodzi, że giniemy, ale bardziej jeszcze ważne jest, żebyśmy usłyszeli to zdanie Pana Jezusa. Czemu tak bojaźliwi jesteście małej wiary? Przecież powiedziałem wam, że z wami jestem. Powiedziałem, że jestem w tej łódce. W ogóle macie mnie w tej łódce, tak? Co innego, gdybyście byli daleko. I uwaga, kochani, jeżeli jesteś daleko od Pana Boga, właśnie to jest może ważne pytanie, czy jesteś w łódce z Panem Jezusem, czy nie? Bo jak nie jesteś z Nim w łódce, czyli nie jesteś z Nim w bliskości, nie jesteś w relacji, to rzeczywiście burza może być przerażająca. Ale jeżeli masz Go w łódce, jak przypuszczam, większość z was jest w łódce z Panem Jezusem, bo jesteście pewnie w większości wierzący, jesteście blisko Pana Boga, taką mam nadzieję, że, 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 że budujecie z Nim bliskość i spędzacie z Nim dużo czasu. Jeżeli tak jest, to czemu się boicie?
Przecież On jest w waszej łodzi, On jest w tej waszej burzy, On jest przy tej wichurze. On wie, co z nią zrobić. Nie bój się. Nie bój się, robaczku Izraelu, nieboraku Jakubie. Nie bój się, Pan, twój Pan, wszechmocny Pan jest z tobą. Co ci się może stać? Kochani, to jest takie już wyświechtane, nie? I nikt nie wie, czy to jest prawda. Mówią oczywiście, że w Biblii jest trzysta sześćdziesiąt pięć razy powiedziane nie bój się. To chyba nie jest do końca prawda. W sensie jest bardzo dużo, to prawda. Ale nie wiem, czy dokładnie tyle. Ale to nieistotne. Chodzi o to, że tam jest naprawdę bardzo dużo, bardzo często powtarzane słowo, które Pan Bóg mówi do ludzi. Nie bój się. Przecież jestem z tobą. Jeżeli się boimy, to znaczy, że mamy za małą wiarę. I to nie jest oskarżenie, to nie jest wyrzut sumienia, tylko to jest zachęta do tego, żeby jej więcej zbudować, czyli żeby więcej być z Panem Bogiem. Wiara to jest, kochani, relacja. Wiara to nie jest takie to poczucie, dobra, to ja teraz uwierzę. Nie, wiara to jest relacja, czyli im więcej przebywasz z Bogiem, im więcej budujesz z Nim jedność, tym masz większą wiarę. A jak masz wiarę dużą, to nie masz lęku. Jak mówi święty Jan, kto się wydoskonalił w miłości, kto się wydoskonalił w byciu z Bogiem, ten nie zna lęku. Nie bój się, trzódko. Czemu tak bojaźliwi jesteście małej wiary? Jestem przecież w waszej łódce. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za to kolejne spotkanie, yy, za wstawaki piątkowe i zapraszam oczywiście na jutrzejsze, ostatnie sobotnie, którymi domkniemy ten tydzień yy, wstawakowy. Yy, no to będziemy się żegnać. Najlepszego dnia wam życzę, miejcie się proszę najlepiej na świecie. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię, do zobaczenia. Pa!